Bala.
Ja na razie to bierze.
Bala. Dobry. Kurwa, nie wiem.
Chyba jak on nie odbierze chłop.
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No a tu znalazłem pan na ogłoszenie, sprzedam siano w balach i chciałbym kupić.
Tak?
A ile pan ma tych b- bałd?
I trochę jest.
No to i- ile, bo m- muszę wiedzieć, ile przy- przyczep przyprowadzić.
No trzydzieści może bym sprzedał.
Yy, no ale cena to jaka b- była?
siedemdziesiąt.
Za je- jedną?
Tak.
Yy, no do, dobra, to gdzie, gdzie ja mam się zgłosić? Zgłosić?
Do trzymania.
A u, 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 u kurwa, jaka ulica tam będzie?
Jak?
U, u, ulica jakaś będzie?
Będzie.
Ja, jaka?
Szymańska.
I, ile numer cha- chałupy?
osiemnaście.
A, a nazwisko pana?
Kuźniecki.
A imię można? A imię?
Zbyszek.
To witam pana Zbyszka!
Dobra.
To jutro, który po, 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 mogę być?
No tak, kiedy panu pasuje.
To będę tak z rana.
Dobrze.
No to tam zajadę u- Ursusem i trzy na, naczepy będą.
Dobra, dobra.
To tam po, pozdrów mamy.
Dobra.
<laughs> Dobra, no.
Na razie.
No.